Innosie, obdarz mnie swą łaską i tak dalej. No, to chyba ostatni raz. Co tam? Uwijasz się jak pszczółka, co? Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa. Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości. Cześć, mm, owco. Narobiłeś w portki ze strachu? Mam w dupie przeznaczenie. Nie ma lekko. Budzimy śpiocha. Ty pajacu. Ty pijawko. Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę. Jestem biedakiem. Nie ruszaj się przez chwilkę. Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa? Chyba przywalę ci w mordę.
Pocałuj mnie w dupę. Odwal się. Albo możesz od razu wybierać sobie kwaterę na cmentarzu. Co robisz? Potrzebuję leczenia. Przykro mi, ale muszę cię zabić. Bądź przeklęty. Brzmi strasznie przyjemnie.